Witam serdecznie na oficjalnym treningu medialnym przed galą DSF Kickboxing Challenge.
Wszyscy zawodnicy grupy DSF Kickboxing Team, no to są zawodnicy wyselekcjonowani, wybrani specjalnie do tej grupy.
Zapraszam do siebie pierwszych zawodników. Jan Lodzik.
Czuję się dobrze i teraz tylko nie mogę się doczekać, aż znowu wejdę na ring i znowu pokażę swoją klasę.
Kolejny zawodnik, Łukasz Wichowski.
Już 23 kwietnia na warszawskim Bemowie gala DSF Kickboxing Challenge. Będzie naprawdę mocna gala.
Zapraszam na matę Klarę Kleczkowską.
Myślę, że jestem w bardzo dobrej formie.
Dorota Godzina, jej rywalka, bohaterka co-main eventu.
Liczę na to, że na gali zaprezentuję fajne, fajne techniki, fajny styl.
Zapraszam pierwszego z bohaterów walki wieczoru, Paweł Gierzyński.
Trenujemy mocno, mocno trenuję, tak, dobry zawodnik, mocno się przygotowuję, także jestem nastawiony bardzo pozytywnie.
Zapraszam Radosława Paczuskiego.
Myślę, że bez dodatkowej presji podejdę do tej walki, po prostu zrobię swoje, taka jest moja praca, wyjść, walczyć i wygrywać.